Czy toksyk jest zaskoczony, gdy go zostawiasz? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak reaguje toksyk, gdy decydujesz się na odejście? Zaskoczenie, które towarzyszy ich reakcji, jest często głębsze, niż mogłoby się wydawać. Odejście od takiej osoby może wydawać się aktem odwagi, ale dla człowieka nikczemnego staje się to sytuacją, w której muszą skonfrontować się z utratą kontroli. Kiedy decydujesz się na rozstanie, toksyk może poczuć się, jakby stracił jedną z najważniejszych zabawek w swojej kolekcji. Jego jej reakcja jest często mieszanką złości, frustracji i zaskoczenia. Powrót do człowieka nikczemnego po zerwaniu może być jedną z najgorszych decyzji, jakie możesz podjąć. To tak jakbyś otworzył drzwi do ich świata manipulacji na nowo, co może przynieść katastrofalne skutki. Gdy wracasz, na pierwszy rzut oka mogą wydawać się radosnymi, otwartymi osobami, ale to jest tylko maska. Ich zadowolenie to nic innego jak chwilowe oszustwo, które ma na celu ponowne wywołanie twojej zależności od nich. W ich oczach twój powrót jest sygnałem, że nie potrafisz żyć bez nich, co tylko umacnia ich poczucie wyższości. Często postrzegają to jako dowód na twoją słabość, że nie potrafisz sobie poradzić bez ich obecności. Wyglądasz na osobę zdesperowaną, która nie ma innych, lepszych opcji. Albo ich zdaniem twoje powody odejścia były zbyt błahe i nietrwałe. W ich umyśle jesteś winny wszelkich problemów, które pojawiły się w związku. Ich narracja to gra, w której ty jesteś tym trudnym partnerem, a oni ofiarą. Próbując odwrócić sytuację, obwiniają cię za twoją niepewność czy potrzebę bliskości, co sprawia, że stajesz się w ich oczach jeszcze bardziej zdesperowany. Twoje argumenty na temat odejścia będą zignorowane lub zminimalizowane. Usłyszysz, że nie traktowałeś ich poważnie, że ich wykorzystałeś, tak, a może nawet, że przesadzasz i w ogóle tobie się wszystko wydawało. Jednak najważniejsze jest to, że gdy psychofag uświadomi sobie, że nie może cię zmanipulować, ich pozory życzliwości szybko znikną. Wtedy staną się jeszcze bardziej nieprzyjemni. Ich prawdziwa natura wyjdzie na jaw. Ta fałszywa uprzejmość, która wcześniej wydawała się tak, nazwijmy to kusząca, ustąpi miejsca gniewowi i frustracji, co tylko udowodni, jak bardzo byli zależni od twojej obecności. Zrozumienie tych dynamik jest kluczowe, jeśli chcesz uniknąć powrotu do toksycznej relacji. Wyjście z takiego związku to nie tylko kwestia fizycznego odejścia, ale także emocjonalnego uwolnienia się od manipulacji. Każdy krok w stronę wolności jest krokiem ku lepszemu życiu. Życiu, w którym nie jesteś zakładnikiem czyjejś potrzeby kontroli. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom I serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.